Siema. Bardzo bym chciał, żeby ktoś się zajął moim problemem. Mianowicie, pomimo że nie widać tego super na filmie, przynajmniej tak mi się wydaje, to woda robi się delikatnie zielona. Może nie jest to taka zieleń jak na filmach na YouTubie, gdzie ludzie pokazują glony. Natomiast <clears throat> kolor ten nie zaczyna mnie dobrze nastrajać. <clears throat> Dlatego moje pytanie, co z tym robić? Czy reagować już, czy jeszcze poczekać? Odległość do okna nie jest duża, natomiast w większości są zasłonięte. Świecę około 8 godzin dziennie. Pozdrawiam serdecznie i będę bardzo dziękował, jeżeli ktoś się tym zainteresuje.